Trzeci element na dzisiejszej lekcji to wstawianie do strony obrazu. Jak wyczytaliście pewnie w punkcie siódmym mamy pokazane, jak trzeba taki obraz wprowadzić. Pierwsza rzecz, obraz musimy mieć gdzieś zapisany w komputerze. Zobaczcie, ja tu wstawiłem sobie obraz, ściągnąłem z internetu i go tutaj mam zapisanego w tym miejscu, gdzie mam stronę zapisaną. I to jest potrzebne. Będzie to wieża, będzie to wieża Eiffla. No i trzeba też pamiętać, żeby ten rozmiar nie był za duży. Zaraz zobaczycie, jaki rozmiar ma moje zdjęcie. Rozmiar właściwości w szczegółach. I ono ma czterysta trzydzieści dwa na pięćset siedemdziesiąt sześć. Jeżeli wstawimy taki, nie wiem, tysiąc na tysiąc dwieście, no to będzie za duży po prostu, na naszej stronie się nie zmieści i będzie się długo ładował. Zobaczcie, pliki J P G mają małe, małe pojemności, więc to też daje to, że on szybko się ładuje na naszą stronę. Więc rozmiar tutaj jest ważny. Przejdźmy do naszej strony. No i tak, żeby umieścić obraz. Chcę umieścić obraz wieży Eiffla tutaj po prawej stronie. Pracujemy właściwie dzisiaj z takim wzorem naszym jest rysunek na stronie sto dziewięćdziesiątej czwartej, rysunek dwa. Chcemy podobny efekt uzyskać, jak tutaj na tym rysunku mamy pokazane. A no tak, umieszczam to w sekcji body nad, nad tym moim pierwszym tytułem. No i tak, żeby wprowadzić obraz, znacznik zaczynam. I M G, czyli image, image, tak. I teraz kolejna komenda S C R, dobrze pamiętam? S R C, czyli źródło, source. Tak. Kolejny element znaku równości. I teraz nazwę mojego pliku muszę wpisać w cudzysłowie. Mój nazywa się Eiffla. Kropka. I zobaczcie, przejdę do pliku. J P G jest wpisane dużymi literami, więc tak samo muszę wpisać dużymi. Jeżeli jest małymi, wpisuję małymi, bo inaczej strona nie znajdzie tego mojego pliku. Kropka J P G, J P G. Koniec cytatu, czyli mojego pliku i zamykam znacznik. Zapisuję.
Odświeżam. Aha. No i umieściło mi tutaj zdjęcie, ale jest ono na górze strony. Chcę go umieścić na po prawej stronie, więc muszę umieścić taki znak, znacznik, który nazywa się align, czyli gdzie mam umieścić moją stronę. Wpisuję go tutaj, w tym miejscu, gdzie wpisywałem obraz, polecenie align i znowu równa się. I teraz gdzie to ma być? Skoro ma być z prawej strony, to wpisuję right. I zamykam cudzysłów. Zapisuję, odświeżam. No i proszę zobaczyć. Mam tu moją stronę. Jest wstawiony obraz po prawej stronie, jest tabela, są wypunktowania. I tak ma wyglądać dzisiejsza wasza praca. Dziękuję.